Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Zoe ga daisuki. Dzisiaj zaaranżujemy sobie terrarium dla Avicularii juruensis M2. Kiedyś ten pająk był, całkiem sporo go było na moim kanale, natomiast dzisiaj przypomnimy sobie, jak tam parametry tego pająka, pokażę wam, jak on się miewa, no i zaaranżujemy mu oczywiście szkiełko, także lećmy do roboty. Standardowo, nie muszę chyba powtarzać, włókno kokosowe. I teraz parę informacji o pająku. No Avicularia, no to oczywiście ten, kto awikularię miał, wie, że jej jad jest słaby. Tutaj dokładnie Avicularia juruensis M2. Ta nazwa się bardzo, bardzo zmieniała. Była i Avicularia Pure Purple, teraz jest Avicularia M2, juruensis M2. No i tak naprawdę co ja mogę o tym pająku powiedzieć? Dokładnie to występuje on w Ameryce Południowej, dokładnie w Brazylii. Jad oczywiście słaby, tak jak na Amerykę przystało. Mimo że ma włoski parzące z tego co kojarzę, to nie wyczesuje ich z odwłoka. Tutaj taki płat korka fajny damy. Temperatura tutaj odpowiednia będzie około 27 stopni, natomiast powiem wam, jak podają różne źródła. Także różne źródła różnie podają. No i tutaj mówi się, że on toleruje wahania temperatury od 25 w dzień do 29, natomiast jak dla mnie te 29 to trochę by za dużo było. Też nie warto przesadzać z ogrzewaniem, bo mimo że w takim ogrzewaniu pająki szybciej rosną, to może się im tak naprawdę stać krzywda. Okej. No i co tutaj dalej? No spadek w nocy kilka stopni oczywiście. Otwieram tutaj właśnie pudełeczko sobie z tą awikularią. Jest to już, moi drodzy, dorosła samica. Pozwólcie mi tylko, że jeszcze wrzucę sobie tutaj miseczkę z wodą. Także proszę, jest i miseczka z wodą. No ja bardzo chciałbym po prostu tego pajączka, żeby on się po prostu bardziej rozłożył, wiecie. Nie chcę, żeby zaczął głupnąć, bo one tak często mają, że później głupną. Spróbuję przepchać go bardziej. O, ładnie, ładnie tutaj się już rozłożył. To jest to, co chciałem zobaczyć. I proszę bardzo, tak to wygląda. Takie jakby złotawe włoski, granatowo-złoty karapaks i taki czerwono-różowo-rudy odwłok. No, szczerze, no może nie wygląda zbyt pięknie, ale awikulary jak dla mnie mają swój urok. I co myślicie? Jest git? Taki stworek?
Pewnie, że fajny. Tak ciężko się bardziej zbliżyć już. Mi się psuje jakość. Okej, także przełóżmy sobie go do terrarium. Dobra, to moi drodzy, obstawiajcie w komentarzach, czy pająk da nogę, czy może raczej nie. Czy może pokąsa. Jak widzicie, w miarę spokojnie tutaj przechodzi ten delikwent. Spróbuję przybliżyć tutaj te pudełko bardziej. No, tak leniwie, szczerze powiedziawszy. No, jak widzicie, on chce uciekać. No niestety nie. Nie pozwolimy mu na to. Chciałbym go bardzo tutaj przepchać. Jak widzicie, trochę problemów tu jest. Pająk się trzyma jak rzep i to właśnie jest taka domena awikularii, nie? Może zaraz zacznie biegać, zobaczymy. Póki co to staram się go w jakiś sposób przepchać, ale chyba nie chcę opuszczać swojego bezpiecznego rewiru. Totalnie, totalnie jak widzicie, pcham go i nie chcę iść. Może ja coś źle robię z tymi pająkami. Ale w sumie lepiej mi, żeby go tak przepychać, niż jakby mi zaczął biegać, bo co niektóre pająki to po prostu zaczynają sobie szaleć. No i proszę Państwa, idzie sobie spokojnie do nowego mieszkanka. Damy jeszcze tutaj wody. Ok, podmuchałem trochę na nią, że mi się cofnęła. No i oczywiście podlać trochę trzeba. Trochę, jakby to powiedzieć, nie mam już wystroju i zapomniałem dać tu mech, więc w sumie pokuszę się, żeby wsadzić tam łapę i dać trochę mchu, ale nie tego zwykłego, tylko takiego dziwnego, czy czerwonego, takiego, nie wiem jak to określić, taki dziwny mech, co wygląda, jakby to było po prostu jakieś włókna czegoś. Zobaczymy, czy to pleśnieje, czy nie pleśnieje. No i to w sumie tyle w dzisiejszym odcinku. W ramach przypomnienia wbijajcie na serwer Mangozjebawki, pierwszy link na dole w opisie, jest to Discord w tematyce anime, jak to mawia admin tego serwera. Budujmy imperium, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Znajdziecie tam też zakładkę zwierzątka, gdzie ja Was odsyłam, bo to w sumie kanał terrorystyczny. Ja się z Wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie, pamiętajcie postawić łapkę w górę, ponieważ pomaga to w rozwoju kanału. I też oczywiście, jeśli ktoś nie subuje, to dajcie suba, wiecie, tam czerwony przycisk na dole. A ja ślicznie dziękuję za oglądanie i na razie trzymajcie się, do następnego.